This is what we're doing? What the f is a wing chug?
You gotta stand up when you're pushed down. Don't stay there sitting down, down on the ground. And when you start to fall, forget your fear, 'cause you will have to rise above it. Then yourself.
Halo, to jest Smutny, ze mną jest Joksar, bo Joksar, Borderlands 2 i Joksar.
No siema, siemandero. Lecimy dalej.
Tak, w poprzednim materiale był rozpierdol totalny.
Dokładnie, tutaj wbiłem.
Preparing bioscan.
Jak wbiłem, to wbiłem na mocno.
Please stand on the Hyperion emblem.
Tak, Joksar tak powiedzieć, jak w piłce na mocnej pompie.
Scanning biosignature.
Ogólnie to zaraz zetniemy.
Bioscan incomplete. Please stand on the Hyperion emblem. Preparing bioscan. Please stand on the Hyperion emblem.
To was zabiję zaraz.
Scanning biosignature. Biosignature confirmed. Hello, sexy. Awaiting password.
The password is I love you.
That voice modulator had better work or this'll all be for nothing.
I love you!
I love you! Czekaj.
I love you.
<laughs>
Wychodź teraz, wychodź, wychodź.
Access granted.
Consider this your final warn.
Żartowałem, beka, beka.
No, consider this my final warning.
<laughs> Myślę, że to była winda i on pójdzie w górę i kolejny zostanie.
Turn around and I promise I'll make it quick.
Dobra, bez sensu.
But I swear, you take one more step,
Siema.
Ty gamoniu jeden.
every soul back in Sanctuary will die staring at their own lungs as I
Łap mnie, łap mnie, łap.
<laughs>
rip them from their chests.
Jestem, wpadłem na ciebie. Ja pamiętam, oglądałem nasz ostatni odcinek, to mnie się nie łapać i spadłem.
Iridium alone could never charge the vault key. It needs a catalyst, something to awaken its power.
Ale się fajnie skacze, jupi!
It needs a siren.
O kurde, jak długo.
Jack acquired a siren catalyst a long time ago.
No bo to leci w dół.
Jak piłka, będę cię odbijał jak piłka.
He kept her hidden from the world for years, but finally, be able to set her free.
<laughs> Patrzę, jak to robi, tak to się robi w tym stanie, to są kici wokół.
Smutny piłka.
I detect you're getting close.
Pulchna piłka.
Hurry and reach me.
Dobra, tutaj.
You must get the vault key and deal with me.
Piłka na piłkę. Ej, w ogóle I love you, ten mój kod, co za pierwszych odcinkach był. <laughs> I love you.
Tak.
O, jest ta mapa. O, fuck, dobra, nie spoileruję. Siema. Ej, stary, bo jestem stylem, stary, czekaj. O Boże. Czy ja dobrze to zrobiłem? Daj chwilę. Czekaj, ja to dobrze za chwilę zrobię, dobra? Muszę się... Albo ty się musisz upewnić, bo najwyraźniej jest udostępniony głos, będzie dupa.
Ja mam zawsze, ja mam ustawione, że udostępnię, więc jak coś jest.
No to dobrze, dobra.
Ja mam zawsze udostępniony głos.
Kiedyś też to się przyda mównie jeszcze raz.
No,
Ej,
Executing phase shift.
to
mam nadzieję, że też udostępniony głos. Dobra, najwyżej przynajmniej dupa.
The key is here, but
najwyżej zrobi się takiego trika, żeby abyśmy odpalili sobie abyśmy, filmik u mnie,
to truly stop Jack from waking the warrior, you cannot just steal the vault key. You must destroy his catalyst.
wiesz, puścili, a <laughs> puścili w tle, wiesz, na dwie karty u mnie leci samo audio u ciebie, a u ciebie leci audio u ciebie, o anioł.
You must destroy
Dobra.
Taki...
Najwyżej wiesz, poprawiam mi tylko wezmę twój dialogi fajny.
Me.
Jack spent
Taki będziesz...
Years pumping me full of iridium, using me to charge his key and manipulate his enemies.
No, bo my też nagraliśmy 2 minuty, a ja teraz nagrywam od nowa. Nie, ja zobaczę, bo to połączę, bo czasami ten Factory teraz nie działa w 4K i zaraz to ciężko film w ogóle nagrać w 4K.
Destroying the iridium injectors that keep me alive will stop the key from charging, and it will end a lifetime of servitude.
O.
Co to w ogóle
Now,
You get the hell
jest, kurwa?
Anioł.
away from my daughter!
What the hell are you doing? Ona jest w ogóle, ja jej nie znam, ja idę.
Stop
Ona niby jest jego córką.
The iridium injectors! Destroy them!
Przesunąć to.
Te musimy coś zniszczyć.
Nie wiem.
<laughs> Te musimy coś zniszczyć.
Yes, just like that.
U góry mamy to, ale to nie działa.
No, you don't! Shields up!
Oj, przepraszam.
No, I'll try to expose the injectors. Just hold on.
Smutne.
Bandit, if you keep this up, I'm heading down there to blow your brains out myself! You hear me?
Nie, nie słyszę cię, Jack.
Ever fought a siren before?
Power would never face you in person.
Ale to dziwnie, jak się gra dłużej i ma...
I can't stop Jack's defenses! Be careful!
No i wiem.
I'll help you however I can. I'm sending ammo to you.
A jeszcze pociski nam wysyła. Aha. Jakbyś mnie jakimś czasem w kodzie słyszał, widział.
Goodbye.
<laughs> O! Ściągi wróg.
Teraz zostałem, więc...
To nieźle dla ciebie, to brawo ty.
Ale nie wiem,
No ja go zabiję, ale jak to są na 24 poziom.
do siebie, bo ja nie mogę. Teraz podejmę teraz.
Hey! Up here!
Mam nieskończoność.
Need a hand?
Co? O, tu jest ten gamon.
I need you to lower the shields around my iridium injectors.
U góry. Taki mostek ma, jak na tym mostku stoi.
Did I miss something? Or is Angel a siren?
I meant now, Roland.
Right, I'm on it.
Ja nie cały dzień
Grab this ammo.
<laughs> O, to...
początek dnia.
Tak, spokojnie. To ja kiedyś czasem nagrywam coś z rana i po prostu... I czujesz, jak ktoś idzie w domu gotuje. No.
24.
Tak, to jest najgorsze takie uczucie wtedy.
Jedno odcinki nie
To ja tak ostatnio tak mówisz, to pod ostatnim materiałem u mnie z Borderlandsów, kurde, typu ma konto Ojciec Joksara i wyskakuje, myślę. Już chciałem do ciebie... Tak, to jest coś tego, myślałem, już chciałem do ciebie pisać, ten twój ojciec to drugi kanał założył.
The shield's down! Shoot the injector!
O, jeden jest zdechł.
Get to my turret! It'll cover you!
No tak, na śmiech dopiero jeden z... Spadło mu się.
Look out! Badass loader!
O kurwa!
I'll expose the injectors! Just stay alive!
A, to trzeba uważać, bo oni czasem... Bo to jest najgorsze to, że nie wiesz, nie odkrytych trzech naraz, tylko pojedynczo.
You're endangering my baby girl. This is my vow. Every friend, every child, every person you've ever passed on
Ale nie wiem, jak ja ci pomóc. Ale jak ja mam ci pomóc?
follows rules, Beckett.
No to jest zajebiste.
Nie kupiłem mikrofonu
No to akurat chyba.
Keep calm.
Mikrofon na wyłącznik.
Bo ty masz ten taki od Razera mikrofon, z tego co widziałem chyba na openingu.
Help!
Ojciec. No tak, najlepiej. Jak już kupujesz coś, to kupujesz coś, żeby po prostu jak na poważnie ci starczyło na jakiś czas, a nie tylko. Ho.
Promise you don't kill him, friend.
Jeszcze PS 10, PS2, tego jeszcze
I lowered the shield! Hit the ejector now!
Ja na razie w kamerę nie będę inwestował.
Shut down the light bridge.
Ja nie chcę mi się na razie po prostu.
Damn it! Now I can't reach the last injector panel. I don't know what.
How you doing?
Lilith, what the hell? I told you not to come!
Yeah, and I didn't listen. Hey, look, bad guys.
A jeszcze ta, jeszcze kurde, ten drugi babci przyszedł, to ekipa.
My turret's out, soldier! Get behind it!
Doing all right over there?
Yeah!
These punks don't stand a chance.
Lilith, we gotta move!
I've got ya! This isn't over.
Dobra.
Stay on your toes.
Tak, i teraz o. No już, tak. To jak. Tak, to jest jak czasem wiesz, masz w grach i masz tam falę wrogów i tak te fale lecą.
Okay. Are you hearing me?
It's a badass!
Please don't kill my baby girl.
Oni są na górze. O,
These punks don't stand a chance against us.
Don't you know what you're doing? Who cares about the goddamn key? You're gonna end the life of an innocent girl!
Jack ended my life long ago. This has to end now, Volter.
I got the shield down! Hit the injector!
It's done. It's finally done.
Angel, you can stop this. I'll still forgive you, baby.
Średni broń, pa.
Dad, I have to tell you something. You're an asshole.
<laughs>
No.
No, Angel!
Najlepsze. To co chcesz powiedzieć? Jesteś dupkiem.
What kind of person would do this to their own daughter?
3000 HP mam, jak się odbiła się ode mnie broń?
The kind of guy who deserved to die.
You'll regret that.
Pierwszy raz umarłem!
No! You were always my favorite.
Pierwszy raz uleczyłem.
Thank you.
Taki ze mnie. No,
To już 15? Ja pierdzielę.
no.
A my się poprzednim materiale mieliśmy 13 dopiero.
No.
She's dead. Jack just lost his only way to awaken the warrior. We got the vault key, but this isn't over yet. We gotta find Jack and take him out. Lilith, take the vault key to Tannis. I'm going after Jack.
Ops.
Uuu, czoło weselne.
Roland!
Sup?
You bastard! I'm gonna—
O nie! Obraża!
Language. What's that saying? Don't pick a fight with a man with nothing left to lose. See, I'm gonna show you just how much you have to lose, and I got the most powerful siren on the planet to do it with.
Świętego Tanisa.
Mhm.
Lilith,
Inaczej.
Tak.
kill the Vault Hunter. We've got a date to keep with the warrior. Do it, Lilith.
No!
What happened?
Tak, tak.
Da się nim grać.
What the hell just happened?
Mam w sanktuarium jesteś na
First Bloodwing, now this? Vault Hunter, find me a sanctuary.
Skrzynka.
We gotta get Lilith back.
To dla ciebie. Ło! Moja.
Hajsy w ogóle czekaj tu.
Jak tu trzymasz kwadrat, to możesz wszystko zebrać, całe amunicję i tak dalej. Sanctuary.
To już wracamy. Ja pierdzielę, powiem akcja taka, że ja pierdzielę.
No, krótko mówiąc, Ronald nie żyje.
What the?
Opa! O!
How the hell'd you get back there?
O typo!
Oh, friggin' Vault Hunters.
What the fuck? No.
Son of a bitch.
No dobrze.
Robbed me blind.
Nie, śmierć tym obiadem, Boże, tak nie. Nie.
<laughs> Rockstarowi tylko jedzenie teraz w głowie.
Are you okay? Did I get you to Sanctuary?
Palić nagrywanie, idę jeść, nie no, żartuję.
I feel wrong.
<laughs> Nie mogę.
This device Jack's using on me.
Chinka leci. <laughs>
Jeszcze od obiadu nie jadłem, jakoś żyję.
Ale jadłeś na śniadanie coś?
Nie, nic.
Vault Hunter, all we got left.
Człowieku, od rana nic.
A o której wstałeś?
Jack Roland, Bloodwing, not gonna kill Lilith.
To było coś w okolicy, no, bo ty chyba to jesteś koś koło siódmej.
Jack still needs time to check the vault.
Albo ósmej, coś w tym stylu.
No ale wiesz, ty jesteś starszy, no w sumie nie wiem, czy starszy, czy młodszy, więc powinieneś nie, chyba starszy.
Where this warrior is buried. One place on Pandora that has that kind of info.
Dobra, nieważne.
The
Czekać.
Krótko mówiąc, jestem cholery głodny.
Hyperion Info Stockade. Get this.
Dobra.
I appreciate that.
Tail and Trouble, no to dobra.
Did that.
Ale w tym odcinku dojdziemy do momentu, gdzie skończymy za mojego serwera, będzie może jakimś temat. No nareszcie, Boże.
Joksar już uratowany!
Tymi lagami.
People of Pandora, my daughter is dead.
Nie, bo lagi to już jest totalna...
No ja rozumiem, lagi to jest jakieś totalne wkurwienie.
By the Vault Hunter. So I've decided I'm rescinding the bounty on the Vault.
O. Dedas.
Czemu mnie to zaśmiało, stary? Czemu mnie to rozbawiło?
Nie wiem.
Smutny jego śmieszny żart. Biorę auto, mogę już prowadzić, bo już nie jestem pijany.
O. O, jesteśmy tutaj. O, tu jest ten mechanik.
Może chcesz wjechać jeszcze raz na potrzeby odcinka do naszej auto.
Nie. Nie.
Kurde, pijany jednak jestem jeszcze, stary. Jedziemy! Ej, nie.
<laughs>
Chciałem skoczyć szybko! Nie! Nie! Ej, patrz, przeżyłem!
Co?
<laughs> Przeżyłem!
Ale posiostwo.
W rogu się schowałem i przeżyłem.
Ale on oszukuje.
Ale zajmiemy się miejscami, zajmiemy się, X naciskaj.
Let's switch.
Bo ja nie umiem prowadzić.
Dobra.
Pijany. Ale skam! Ukryłem się w rogu.
Aha. Ale oszustwo.
Ja patrzę.
Jaki zajebisty. Ja pierdzielę. Masz ciężko nie zajebać. Jeszcze raz, bo tylko... Zajebisty. Ja na trzeźwo prowadzę.
Nie. O kur...
Idealnie.
Wow, Iridium. A nie, jednak jesteśmy daleko jeszcze od mojego save'a, nie. Jeszcze jest godzina gry do mojego save'a, nie. Myślałem, że kolejny odcinek to już będzie moje. Niestety musicie to przeżyć.
Co ja mapę wziąłem?
Welcome to the Eridium Blight. Before Hyperion, this place was, well, still a crap hole, but it wasn't this bad.
Smutny, o kurde, ja się już wydostałem jeść. O, już jadę. Tak się tak.
Perfekt.
Czekaj!
Intruders detected. Locking path to info stockade.
U, fajny tam zrobił. Jak ty śmieli?
Damn it!
Nie, no wracaj!
Jack doesn't want us getting close to it. Brick, you got a plan to get to the stockade?
Ale gdzieś się wziąłem.
That is lovely.
A, o, dobra, jest.
Blow stuff up, that's my plan.
O, masz fajną broń, 6 HP za karabin.
Vault Hunter, get the Sawtooth Cauldron.
Chcesz?
O, czekaj, to może wezmę. A, poziom 25, dobra.
Nie! Jestem pijany, stary, czekaj! Wsiadaj.
My boys can blast open the path to the info stockade, but they'll need some better firepower.
Pijany byłem, nagle zakręciłem.
You're gonna steal some explosives for them.
Tak, dobra, się coś nie.
No
Teraz gdzieś indziej musimy pojechać, więc będziemy tu zjeździć.
O. To nie lubisz kierowców.
Ale nie, że nie narzekam.
Jesteś moim Uberem.
Bo to gdzie mój hajs, czy co?
I w sumie to jest prawda, jesteś moim Uberem. Ty mi prowadzisz, a nie ja ciebie.
No dawaj, no to płać.
Uberem. Nie, zostawię tam. Kurde.
No widzisz.
Czyli zapłaciłem.
Nie wiem, czy sam się ogarniać sterowanie w tej grze.
No to lawy wiedź, no super. W ogóle teraz jak jesteśmy na tym drugim poziomie, na pierwszej mapie jest easter egg z Elder Scrolls i teraz można easter egga odkryć.
Dobra.
Nie mogę wsiąść. Dopiero ta mapa, kurwa. Dobra.
Nie ma auta.
No to
To get to where Sawtooth bandits are keeping the bombs, you
Nie mogę zgubić wielkie auto.
się zdarza.
gotta go through Guano Grotto.
Się zdarza.
You'll have to push through a buttload of Sawteeth, but hell, wouldn't be any fun otherwise, right?
Są piwnicy.
My Slabs have been fighting the Sawteeth for years. These bastards handed dozens of Vault Hunters to Jack once the pay got good enough. You kill them all, Vault Hunter.
W ogóle ile, tak ile mamy na liczniku?
Suave.
Chodzi, jak długi to jest materiał.
Się
To pociśniemy pół godziny.
No jeszcze z 3 minuty też nagramy,
Don't worry, you'll be fine.
Hells yes!
Tak, że no, chociaż starałem się chociaż być w ogóle tak pół godziny, to będzie dobrze, ja pierdzielę.
Potrzebę chwilę. Nie, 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 zaraz powiedz, że potrzebuję.
Dlatego mówię, być. O, kula.
Grenade out!
Tak, będzie. Tak. To weź mnie podnieś.
Patrz, moje granaty tam latają wszystkie wszędzie. Zabrane nowe.
Czegoś trzeba. To życie jest niepewne.
Nie, nie!
I know what I'm doing!
Dobra, plażą może.
Ja tam jeszcze go nie, ja tam jeszcze nie. Mówisz co, ojciec obiad gotuje, powiadasz, panie Joksar.
Dobra, o kurde!
Ja to jak skoczył.
Wejście, o nie! Skacz dobry, smutny, skacz!
Skaczę.
Smutny jak leci. Jak leci. O Boże!
I'm here.
You're the best, amigo.
You're the best, amigo, dobra. Jestem Paweł Jumper.
You gotta steal some Y94 Domo charges if you want to get into the info stockade and find the warrior.
Tak.
Take the elevator to get to where they store them.
A to ty się tylko pożegnaj się.
Smutnego do mnie. No i to.
Tak. No to my się widzimy w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się. Cześć.
Halo?